Witam wszystkich bardzo serdecznie na kanale Barbs Beauty w kolejnym odcinku. I dzisiaj otworzymy sobie kalendarz Charlotte Tilbury. Tak się prezentuje kalendarz. Jak widzicie, te szufladki mają tutaj takie gwiazdki. Wygląda dość ekskluzywnie i powoli przejdźmy do odpakowania. Ja sobie pozwolę położyć tutaj z boku ten kalendarz, bo po prostu będzie mi łatwiej wyciągać. Tutaj w górnej półce jeszcze Wam pokażę. Tutaj mamy pusto i pisze May all your beauty dreams come true. Taki tutaj mamy napis i możecie sobie tutaj, prawda, coś włożyć ewentualnie. No i przejdziemy do pierwszej szufladki. Tak wygląda. No i tutaj, jak widzicie, standardowo mamy taki papier. I pierwszym produktem jest to Multi Miracle Glow Cleanser, Mask and Balm for Baby Soft Glowing Skin. Czyli tutaj możemy to potraktować jako maskę do nałożenia na twarz albo jako balsam. I tu mamy 15 ml ten produkt. Teraz w drugiej szufladce, no i też wiadomo, opakowane papierem, mamy Magic Serum Crystal Elixir i to jest serum od Charlotte Tilbury i ten produkt ma 8 ml. Ja już jedno opakowanie zużyłam, więc przyda mi się drugi praktycznie. Jest to bardzo fajny produkt do pielęgnacji. Naprawdę polecam. Teraz w trzeciej szufladce znajdziemy. W trzeciej szufladce mamy Easy Highlighter Beauty Light Wand. I ja już taki jeden mam. Mam też jeszcze w innym odcieniu. No i tak wygląda aplikator do nakładania rozświetlacza. Jest to rozświetlacz w kremie. To była trzecia szufladka. W czwartej szufladce możemy znaleźć Goddess Skin Clay Mask.
I ten produkt ma 15 ml. Visibly lift, smooths, bright and reduce the appearance of pores for baby soft skin. Czyli jest to maseczka, która ma za zadanie zminimalizować widoczność naszych porów. Tak wygląda ten produkt. Jeszcze osobiście nie miałam, nie używałam, więc będzie okazja do przetestowania. I to była czwarta szufladka, teraz piąta. W piątej możemy znaleźć Charlotte Tilbury Legendary Lashes Volume 2 i jest to tusz do rzęs i to jest wersja travel size, to nie jest produkt pełnowymiarowy. Tak wygląda szczoteczka do rzęs. Ja już ten tusz od Charlotte Tilbury miałam w wersji właśnie pełnowymiarowej i naprawdę jestem bardzo zadowolona. Fajnie pogrubia i wydłuża rzęsy, więc ten produkt też polecam. To była piąta szufladka i teraz szósta. W szóstej mamy Wonder Glow i to jest produkt 15 ml ma. A to jest po prostu baza pod makijaż. Ja też mam w wersji pełnowymiarowej ten produkt, <laughs> który używam zazwyczaj właśnie jak nakładam podkład od Charlotte Tilbury. Tutaj mamy szufladkę numer 7 i tutaj mamy Walk of No Shame i to jest eyeliner. I to jest taki, bym powiedziała, travel size. To też nie jest chyba produkt pełnowymiarowy, bo ja już miałam jakąś kredkę Charlotte Tilbury. Taki to jest odcień, nie wiem, czy to dobrze widać. Mam nadzieję, że to <laughs> dobrze widać. Taki, można by powiedzieć, kolor brąz, ciemny brąz. Ja jeszcze tego odcienia nie miałam, miałam odcień czarny. Natomiast brązowego nie miałam, więc też fajnie, bo będzie okazja przetestować. I teraz mamy szufladkę numer 8 i w niej możemy znaleźć Pillow Talk i to jest cień w kredce. Tak się prezentuje. Mam nadzieję, <laughs> że to dobrze widać w tym świetle, bo nagrywam wieczorem, więc to oświetlenie też już jest jakie jest.
Szufladka numer 9. I tutaj mamy szminkę Pillow Talk w odcieniu medium. W zeszłym kalendarzu, w zeszłym roku, w kalendarzu właśnie Charlotte Tilbury mieliśmy szminkę w odcieniu Pillow Talk Light, a ten jest odcień medium, czyli numer 2, troszeczkę ciemniejszy i już Wam pokazuję. Jeszcze raz tak wygląda. I tutaj macie, jak się prezentuje, prawda, ten kolor. No fajnie, fajnie, że nie jest to ten sam odcień, co w zeszłym roku. Bo w zeszłym roku też był ładny kolor, ale jaśniejszy. No i teraz mamy 10. szufladkę. I w 10. szufladce mamy lip liner w odcieniu Lip Cheat. To po prostu jest kolor, który też będzie dość fajnie pasować nam do tej szminki w odcieniu medium. To też wydaje mi się, że nie jest produkt pełnowymiarowy, dlatego że tamta kredka jest troszeczkę dłuższa, pełnowymiarowa. No i tutaj mamy szufladkę numer 11, a w niej mamy Charlotte's Magic Cream. I to jest ta oryginalna wersja kremu do twarzy. On jest mega nawilżający. Ja już go miałam wcześniej i fajnie jest w szczególności jesienią bądź zimą, kiedy cera potrzebuje takiego, wiecie, głębszego nawilżenia. Ten produkt polecam. Jeśli nigdy nie miałyście, to warto sobie przetestować. I w ostatniej, 12. szufladce znajdziemy produkt Airbrush Flawless Setting Spray. Jest to utrwalacz do makijażu w sprayu. Ja mam wersję pełnowymiarową, to jest wersja taka travel size, 34 ml. Ja mam jeszcze też o zapachu Bali, najnowszy, który wyszedł, więc bardzo fajnie ten setting spray utrzymuje nasz makijaż przez cały dzień. Polecam, jeśli nie miałyście okazji jeszcze testować. I teraz to sobie tutaj oprę. I jeszcze takie pudełeczko. Jak ktoś zamawiał kalendarz Charlotte Tilbury pre-order, to mógł wybrać z opcją Paletki dodatkowo, najnowszej paletki, która wyszła i za darmo dostawało się taki pędzelek do blendowania. Czekajcie, włożę go sobie tu z powrotem do tej folii i zaraz Wam pokażę tą paletkę. To jest jej najnowszej kolekcji. Paletka się nazywa Instant Eye Palette Smoky Eyes Are Forever. Tak wygląda. No i teraz przejdziemy do odpakowania. Oczywiście jej paletki wyglądają tak mega ekskluzywnie. Cienie są też dość fajnie napigmentowane. Nie wszystkie, nieraz niektóre <laughs> nie do końca z tą pigmentacją są super, ale ogólnie lubię jej paletki, w szczególności takich dziennych makijaży. No i tutaj mamy standardowo lustereczko i tak się prezentuje ta paletka. Jak widzicie, ona jest tak po 3, po 3, po 3 i po 3 cienie. Tak wygląda. Bardzo fajne kolory. Myślę, że jak dam radę, to w następnym filmiku postaram się wykonać jakiś makijaż z użyciem właśnie tej paletki i zrobić dla Was jakieś swatche. To by było na tyle. Dziękuję wszystkim za oglądanie. Mam nadzieję, że filmik Wam się spodobał. Zapraszam oczywiście do subskrypcji i widzimy się w następnym filmiku.